Jak ja mam to napisać, żeby to było jakieś takie wyjątkowe życzenia świąteczne ode mnie, a nie takie sztampowe? O, Adrian dzwoni. No cześć, Adrian.
Cześć Gabi, czujesz już ten świąteczny klimat?
A, daj mi spokój, jaki świąteczny klimat. Mam nadzieję, że go niedługo poczuję.
No wiesz, u nas święta idą pełną parą. A w ogóle jak tam korzystanie z aplikacji? Wszystko ok?
Wiesz co, aplikacja ok, wszystko działa tak jak należy, ale mam teraz kosmiczny problem z napisaniem życzeń świątecznych. Wiesz, chciałabym, żeby były takie wyjątkowe, takie ode mnie, ale nie potrafię sobie z tym poradzić.
Spokojnie, ja mam pomysł. Aplikacja może napisać za ciebie życzenia i to wcale nie jest trudne.
Okej, to spróbujmy. Ach, wiesz co, to trochę za sztywno. Ja tak chciałam, żeby to tak było bardziej luźne, takie ode mnie życzenia.
Aplikacja jest elastyczna. Wystarczy, że podasz asystentowi kilka wskazówek, a on napisze dla ciebie takie życzenia, jakie chcesz.
No i teraz to brzmi.
O, czekaj, dostałam powiadomienie. Ciekawe, czy to znowu będzie o kupce, bo jeszcze mi tylko biegunki brakuje na święta.
O, co tam? A właśnie ostatnio dostałam powiadomienie, że Jarek ugryzł jakiegoś kolegę ze swojej grupy.
Ej, patrz, patrz, to żadna kupka, ani nic, to są życzenia.
Wow, ale super.
Czekaj. Ej, bardzo ładne.
Mhm.
Pani Gabriela się postarała.
Drodzy, korzystając z naszej aplikacji, chcemy Wam serdecznie podziękować za wspólny rok.
Życzymy Wam samych cudownych chwil spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół.
Wasze zaufanie sprawiło, że razem z Wami tworzymy magiczne chwile dla przedszkoli i żłobków.
Niech te święta będą pełne radości, spokoju i miłości.
Niech nowy rok przyniesie Wam dużo zdrowia, wiele sukcesów i spełnienia marzeń. Dzięki, że jesteście częścią LiveKid.
O, Marysia, a co ty tu robisz o tak późnej porze?
A święta świętami, no ale życzenia dla rodziców na Nowy Rok się same nie napiszą.
Czyżby?